Cześć, witam. Oferuję do sprzedaży Mitsubishi Outlandera drugiej generacji. Samochód z października 2007, dwulitrowy diesel, 140 koni, wersja z napędem na 4 koła, skrzynia manualna. Auto ma przejechane 252 tysiące kilometrów. Jest to bardzo uczciwy przebieg, ponieważ samochód pochodzi z Danii. Kto się interesuje, wie, jak w Skandynawii są udokumentowane samochody. Mam raport do samego końca, do 2023 roku z udokumentowanym przebiegiem. Jest także książka serwisowa. Samochód jest w pełni sprawny, nie jest skorodowany, bardzo fajnie zachowane podwozie. Ma napęd na 4 koła w trzech opcjach, napęd na przód, auto i na 4x4 stały. Spryskiwacze reflektorów, składane, rozkładane lusterka przy zamykaniu, otwieraniu, aluminiowe felgi, relingi dachowe. To jeżeli chodzi o wyposażenie zewnętrzne. W środku pełna elektryka szyb, lusterek. Automatyczne światła, tak jak w Skandynawii światła są cały czas zapalone. Komputer pokładowy, wielofunkcyjna skórzana kierownica, tempomat, ogranicznik prędkości, automatyczna klimatyzacja, radio, masa schowków, klima działa, podgrzewane fotele działają, są. Fajna tapicerka, nie było palone, nie jest porwana, nie jest powycierana. Kanapa, tak jak widzicie, jest przesuwana wzdłużnie. Regulowany kąt nachylenia oparcia. Bagażnik otwiera się dwuczłonowo, górna i dolna część klapy osobno. W taki sposób jest hak holowniczy wpisany w dowód. Samochód jest już zarejestrowany, ubezpieczony w Polsce. Jest moją własnością, sprzedaję go na fakturę VAT marża, ponieważ prowadzę firmę. Klient kupujący nie musi płacić podatku PCC od wzbogacenia 2%. Tylne fotele można również złożyć. No właśnie, jak to działa. To trzeba je tam odblokować. O, elegancko. W ten sposób. Z pozycji bagażnika. Auto nie jest poobijane, ma jakieś rysy, zadrapania, szczególnie tam na przednim zderzaku, zaraz pokażę. No ale w końcu ma swoje lata. 2007 rok, 250 tysięcy. Przebieg o czymś świadczy. Ogólnie auto w pełni sprawne, bardzo dobrze się prowadzi, wszystko w nim działa. Można jechać do dowolnej stacji kontroli pojazdów, sprawdzić samochód. Tu mamy jego numer VIN, bardzo słabo widać. Dwa schowki, górny klimatyzowany.
Tutaj jest raport duński, o którym wspominałem. To jest m.in. jedna z czterech publicznych stron publicznie dostępnych, bezpłatnych. Można sobie to przetłumaczyć na język polski. Tak jak mówiłem, 23 rok, ostatni przebieg w systemie. No jest cała historia, wszystkie zdarzenia, wszystkie przeglądy, wystawienia samochodu do sprzedaży. To wszystko, co było w systemach duńskich dostępne. Tak to wygląda. Listopad 221 213. Auto było sprowadzone z przebiegiem 249 tysięcy kilometrów. Jest w kraju od końcówki roku 2023. 213, 21 rok. Bardzo dużo różnych dokumentów z Mitsubishi. Już nie będę tego teraz wszystkiego pokazywał. Natomiast sporo z tego pokażę na zdjęciach w ogłoszeniu. Samochód będzie wystawiony na większości krajowych portali Allegro, Otomoto, Gratka i tak dalej, i tak dalej. Także dokładnie będzie można sobie zapoznać się ze szczegółami technicznymi pojazdu. Będzie kilkadziesiąt zdjęć, bodajże 40 kilka. Książka serwisowa prowadzona. Tu mamy co? 19, 20. Pokażę to wszystko na zdjęciach w ogłoszeniu. Reasumując, Mitsubishi Outlander 2007 rok, dwulitrowy diesel, dobra wersja wyposażenia, 140 koni, wersja z manualną skrzynią biegów, z napędami na 4 koła. Samochód jest zadbany, bez korozji, czysty, nie było palone. Do obejrzenia, do zapoznania się zapraszam do Skrzyszewa, to jest koło Wieliszewa, koło Legionowa, 6 km od Legionowa, 22 km na północ od Warszawy. Pracuję, mieszkam u siebie w domu, także jestem dostępny także w weekendy. Trzeba jechać na stację kontroli pojazdów, nie ma problemu, wyrażam zgodę, mierniki, komputery, wszystko co potrzeba. 515 114 103, zapraszam.